Szczęść Boże, witamy Was bardzo serdecznie razem z Lamą. Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Jestem Lama z Dobrego Ziela i polecam ten sklep z Krakowa. Bardzo polecam. Dobrze, a tymczasem my się udajemy do Argentyny i stamtąd właśnie jest yerba Lapacho Rosa, którą dla Was dzisiaj pozwolę sobie ocenić. I słuchajcie, na początek zapach tej yerby. Od razu Wam powiem taką rzecz, że to będzie świeżusieńka ocena, ponieważ ja tą yerbę dopiero co dostałem z paczkomatu, także słuchajcie, wszystko będzie nowe, nie jest to pite wcześniej już, prawda, i tak dalej, jest to pite nowościowo, prawda, także niewielka ilość wody i zapach tejże yerby. Zapach drzewiasty, takiego drzewa bym powiedział, ale drzewa takiego bym powiedział, drzewa różanego. Nie wiem, czy kojarzycie różańce z drzewa różanego, to to właśnie tak to przypomina, taki zapach, wiecie? Takiego różańca z tego drzewa. Jest to zapach, mówię, bardzo przyjemny, taki delikatny dosyć, ale naprawdę no bardzo w porządku. Jeżeli chodzi z kolei o cenę, to jest to 46 zł za pół kilograma w sklepie Dobre Ziele. W podobnej cenie kupimy to na przykład na JMT 24 u Księciunia. Cena dosyć wysoka, powiem Wam szczerze. No ale jest to yerba z niewielkiej plantacji. Ta plantacja znajduje się, moi drodzy, w prowincji Misiones w Argentynie, w miejscowości Apostoles. Co do samej miejscowości Apostoles, to Wam tylko krótko powiem, że jest to miejscowość, która jakby nawiązuje do redukcji jezuickiej z 1638 roku, do redukcji jezuickiej świętych apostołów Piotra i Pawła. Tam też w 1897 roku osiedlili się Polacy i Ukraińcy. Potem bodajże w 1905 albo 7 roku, już nie pamiętam, powstaje tam kolej, czyli jest to coraz nowocześniejsze miasto, ale co najważniejsze, jest to miasto, które jest stolicą, można powiedzieć, yerba mate. Właśnie Apostoles, prawda, na południu prowincji Misiones, takim miastem, które jest bardzo popularne z kolei, jeśli chodzi o barbacoa, to jest miejscowość Obera z kolei, słuchajcie. Także tak to tutaj wszystko wygląda. No i cóż, i teraz przejdę do oceny opakowania.
Opakowanie Lapacho Rosa wygląda w ten sposób. Dlaczego mamy tutaj to, w ogóle dlaczego nazwa Lapacho Rosa? Otóż nazwa Lapacho Rosa pochodzi stąd, że tam właśnie w tej plantacji rosło kiedyś drzewo lapacho. Lapacho jest ziołem, jest drzewem, z którego można zrobić, prawda, zioło. Tak można je się wygotowuje, że tak powiem, gotuje się je. No i ono tam działa głównie przeciwbakteryjnie, z tego co pamiętam. Także tak wygląda, słuchajcie, Lapacho Rosa. Tutaj ja Wam tego nie pokażę, bo to już jest jakby, chociaż spróbuję to zrobić. Może się uda w ten sposób, o. Tutaj był napis, prawda, który określał, że tak powiem, kiedy to było pakowane, tak? Lote 3, czyli lot trzeci, fecha envasado noviembre 2023, czyli właśnie, że to było pakowane w listopadzie 2023 roku. To jest pokazany sposób, jak przygotować susz, bardzo fajnie zrobione. Naprawdę tutaj, tu po tej stronie mamy dane teleadresowe. Tu Wam przybliżę bardziej, czyli elaborada y envasado por establecimiento San Nicolás, Lote Agricola 164, Apostoles Misiones, prawda? Także tu wszystko mamy, bardzo ładnie pokazane. Tak patrzę, czy tutaj mamy jakieś certyfikaty. Industria Argentina, prawda? Bardzo ładne opakowanie. Osobiście mi się naprawdę bardzo podoba, szczególnie ten sposób przygotowania yerby. Jak wygląda z kolei susz? Susz wygląda w ten sposób. Tu widzimy susz. Cięcie takie, bym powiedział, argentyńskie. Popatrzmy jeszcze na ten. No niektóre patyczki są dłuższe troszkę, niektóre krótsze, prawda? Także to różnie to bywa. Dobrze, teraz jeżeli chodzi o kwestię z kolei smaku. Smak dosyć delikatny, taki różany właśnie troszkę, bym powiedział, taki smak drzewiasty. Tutaj co jeszcze mogę dodać do tego smaku? Zobaczmy jeszcze przy zatkanym nosie, jak to smakuje. Ale powiem Wam szczerze, że naprawdę bardzo przyjemny, bardzo fajny.
Trochę tak jakbyśmy pili róże, można powiedzieć, coś w tym stylu. Jeszcze to taki zapach się unosi retronosowo w środku, właśnie taki różany. Bardzo przyjemny zapach. No i do czego ta yerba, moi drodzy? Smak, przepraszam, bardzo przyjemny. I do czego ta yerba? Moi drodzy, przede wszystkim myślę, że ona by się dobrze nadawała pod tureckie słodycze typu na przykład lokum. To zdecydowanie pod lokum albo pod rahat łukum. To jakby to w ogóle podstawa, tak? Bo one bardzo często właśnie mają taki różany smak, to by podkreśliło róże w tym. Myślę też, że pod ciasto pigmento dodatnie się dobrze nada. Dlaczego pod ciasto pigmento dodatnie? Bo też dałoby temu ciastu takiego jakby zapachu właśnie, tak jak powiedziałem wcześniej, różanego, tak? Tam czuć różę, nie wiem jakby to określić, ale ja czuję tam różę po prostu, no nie wiem jak to wam powiedzieć. W każdym razie co jeszcze? Do czego? Myślę, że pod jakąś dobrą rybkę by się to nadawało, jakiegoś dorsza na przykład. Pod na przykład jakąś dobrą sałatkę z guacamole, na przykład by to też się nadawało. Myślę pod tego typu rzeczy. W ocenie szkolnej ja tej yerbie, słuchajcie, postawię spokojnie, myślę, że piątkę. Jest to bardzo dobra yerba. Yerba, która ma potencjał nawet na szóstkę, ale nie stawiam szóstki. Dlaczego? Dlatego, że być może będzie kiedyś jeszcze lepsza yerba i po prostu no nie chciałbym, żeby te oceny były zbyt takie, bym powiedział, żeby one były za bardzo po prostu za bardzo wyciągnięte, że tak powiem, tak? Ale piątka z potencjałem na szóstkę, tak bym powiedział, o, w ten sposób. Także szczęść Boże, trzymajcie się, Marcin Wiśniarski, bardzo dobra yerba, Lapacho Rosa. Ole! Ole!